To miał być spokojny, świąteczny lot.
Przed nimi potężna burza.
Stało się inaczej. Seryjny morderca zabił eskortę i rozpętał piekło na pokładzie samolotu.
Nie otwieraj drzwi. To morderca.
Teraz życie pasażerów zależy od stewardesy. Ray Liotta w filmie Turbulencja. W niedzielę o 23:15 w TVN.
Livebox Generation Show. Telewizja, internet, telefon. Gorąco zapraszamy użytkowników Neostrady TP i Livebox TP oraz ich najbliższych do domu przyszłości. Zobacz, jak zmieni się Twoje życie. Przyjdź na pełen atrakcji rodzinny piknik. Baw się podczas pierwszego w Polsce koncertu zespołu Duran Duran. Wejdź na www.tp.pl i zarejestruj się. Masz szansę otrzymać 3 darmowe bilety. Livebox Generation Show 23 września, Warszawa Służewiec. Musisz tam być.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Pan kierowca i kolacja przy świecach.
Masz. Z ketchupem wzięłaś?
Tak. Wsiadamy?
Tu zostańmy. Fajnie jest. Świece. Takie miałem. Ale później zamieniłem je na tamte. No to...
No, to są ładniejsze.
Orlen. Stacja z werwą. Liść herbaty. Naturalny smak. Naturalna pełnia życia. Lipton. To, co może herbata.
Terres jest nazwą badania, a nie nazwą marki ani firmy. Pomimo tego Terres kojarzy się z instytucją finansową. Wiemy dlaczego. Nie tylko to, co mówisz o swojej marce ma znaczenie, ale również kiedy i gdzie. Mediacom. Nasze kampanie w mediach są skuteczne.
O, to Marek Kondrat. Pan reklamuje nasz bank.
Tak, i właśnie przyszedłem reklamować wasz kredyt hipoteczny.
I powie pan, że dojeżdżamy do klientów?
A dojeżdżacie?
Dojeżdżamy.
Dojeżdżają.
I załatwiamy za klientów formalności. Hipotekę.
A załatwiacie?
Załatwiamy.
Załatwiają.
I prowizji nie pobieramy.
I prowizji nie pobierają. Kredyt hipoteczny w ING Banku Śląskim. Jak mówią, tak robią. Sprawdź.
Natura wciąż nas zaskakuje, odkrywając swoje sekrety. Oto nowa cienka Naturella Ultra z rumiankiem. Jej cienki wkład z naturalnych włókien i rumianek tworzą jedyną cienką podpaskę, która łączy wyjątkową chłonność i troskę o Twoją skórę. Nowość. Cienka Naturella Ultra z rumiankiem.
Strzał w głowę. Zginął od jednego strzału.
Pańska żona powiedziała nam, że ma pan broń.
A jakby wam powiedziała, że trzymam kałasznikowa za szafą, to co, też jej uwierzycie?
Jesteś prawdziwy przyjaciel domu.
Gościu, nie pozwalaj sobie za dużo, okej?
Tak.
Brutalnie zamordowano znanego detektywa. W kręgu podejrzanych jest jego klient. Nowe odcinki. W11 Wydział Śledczy. We wtorek o 20:15 w TVN.
Myślałam, że mój szampon usuwa łupież na zawsze. O nie!
Łupież wraca, bo masz zaburzoną równowagę skóry głowy. Oto nowa generacja Head & Shoulders z cynkiem. Dzięki formule ActiZinc Head & Shoulders przywraca równowagę skórze głowy i usuwa 100% łupieżu. Na zawsze.
W końcu pozbyłam się łupieżu. Twój szampon to potrafi?
Nowa generacja Head & Shoulders z formułą ActiZinc. Sprawdź go.
Stylowy telefon Sony Ericsson K600i z technologią 3G umożliwi Ci wideo rozmowy, dostęp do e-maila i internetu oraz bezpłatne połączenia. Dzięki usłudze rozmowy bez ograniczeń. Tylko w Orange dla firm.
Moda w stylu Cherokee. Tylko w Tesco. W kolekcji jesiennej naprawdę wielki wybór.
Siemka! Słuchaj, bąbelki szepcią. Będzie fan!
Siemka, Jimmy, mogę z wami?
Wsiadaj!
Siemka!
Prujemy przed siebie! Wbijaj się!
Sorry, nie mogę. Lecę odwiedzić babcię w Wałbrzychu. A wy?
Chłopaki, Fanta!
Bambucia! Na Wałbrzych!
Pij to Fanta, bądź mamucia.